Witam wszystkich, tu Bunio, a to kolejny dzień w Minecraft. Dziś chciałbym zacząć e, od tego drzewka, bo wprowadzono nowego patcha pierwszego grudnia i w tym patchu e, wprowadzone są mm, jabłka wypadające z liści. Niestety mm, szansa na to jest aż jeden do dwustu, czyli bardzo mała. Właśnie tak patrzę, czy cokolwiek wypadnie, no ale chyba nie będę miał szczęścia. Jeżeli to jest jeden do dwustu, to naprawdę to jest mała szansa. Ale nie wiem, czy to wprowadzono jeszcze jakieś drzewa, czy po prostu ze wszystkich drzew można. Bo specjalnie właśnie rąbię to drzewo, bo sprawdzałem y, te drzewka iglaste. Właśnie tak sprawdziłem, czy wypadła mi sadzonka, bo to jedyne właśnie drzewko w okolicy. Zwykłe takie. Bo sprawdzałem iglaste i z iglastych w ogóle nic mi nie wypadło, a rozwaliłem ich dość dużo, bo zbierałem drewno na płotki, więc no niestety nie wypadło mi, tutaj też nie, ale dzięki tej sadzonce no, zasadzę sobie drzewo i zobaczę. No dobra, no to widzimy się przy domku. No dobra, jestem już prawie na miejscu. Jak widzicie, zrobiłem poletkę dziesięć na dziesięć. Niektóre ogrodziłem, no niektóre mi nie starczyło właśnie płotków. Dlatego ścinałem sobie trochę drewna. Eee, poletek jest pięć na pięć, czyli dwadzieścia pięć. Eee, policzyłem sobie, że kolorów owiec jest szesnaście. Czyli zostanie mi siedem poletek, aby na przykład posadzić tam pszenicę, czy właśnie dla innych zwierząt. Czyli cztery dla, na pszenicę lub dwa na pszenicę i dwa melony i dwa e, To znaczy jeden melon, jedna dynia i dwa pszenice. Eee, dobra, posadzę sobie to drzewko, co... To znaczy tą sadzonkę. Tam, dobra, od tej strony. Tutaj sobie zasadzę. I jak mi urośnie, to sobie znowu zetnę liście. Teraz właśnie przy pomocy nożyc. No i zacznę robić wreszcie mm, te pola. Tylko zrobię sobie wiaderka, więc no właśnie z tego irona, co wykopałem ostatnio. Więc idę to przygotować wszystko. Chciałem jeszcze pokazać domek od środka. Rozbudowałem go trochę. Powiększyłem, dlatego że właśnie nie pasowały mi te pochodnie, że chciałem po prostu je jakoś poustawiać. I teraz jakoś znośnie to wygląda. Zrobiłem okna właśnie tak jak planowałem w dachu, żeby mieć tutaj więcej światła. Yy, Właśnie jeszcze chciałem pokazać fajny trik, że yy, otwiera się skrzynka, kiedy nad nią są schodki. Normalnie jeżeli coś nad nią jest, nie otwiera się. A na górze mamy schodki, właśnie te daszkowe, i otwiera się normalnie. Pokażę na przykładzie. Po, tutaj jest zwykły klocek, mm, deska, tak zwana, i się nie otwiera. A teraz jak postawię obok, to się nie otworzy. No dobra, ale jak zniszczymy to, no to się otworzy normalnie. Taki mały trik. No, to chyba wszystko, co chciałem pokazać. Mam czterech służących. To jest trzech, tam jeden na stole. No i kucharz. Więc w sumie piątka. O, skaczę sobie. No, tu jest jadalnia. Tu są moje graty. Tu jeszcze nie wiem, co sobie zrobię. No ale na pewno będzie tu dywan. Tak, cieszę się, że będzie dywan. No. Ym, co my mamy? Hmm, dobra, chyba wszystko. Dobra, to idę.
Właśnie zobaczyłem, że drzewo mi wyrosło, więc wezmę nożyce i zetnę trochę liści, zobaczę, czy wypadnie mi jakieś jabłko. No właśnie, to jest jeden z moich N P C-ów, o których zapomniałem. Będę musiał go przenieść do domku, a jego domek zniszczyć. No i zobaczmy, czy coś wypadnie. By się przydało choć jedno jabłko, aby zobaczyć, czy faktycznie ten patch działa. Oj. Chyba... no nic niestety. Zbiorę liście, aby później mieć kolejne sadzonki. Skóry mi się już nie chce ścinać. No dobra, no nie wyszło. Mm, dobra, no to zajmijmy się tą farmą. Najpierw sobie zbiorę wodę i zrobię sobie źródełko tutaj. Mm, z jednej strony i na skos. Dobra. Mamy źródełko. O, i chciałem właśnie coś zobaczyć. Dobra. E, bo właśnie mnie ciekawiło, jak szybko rośnie trawa na tych kwadracikach. Bo jeszcze nie widziałem, żeby te poletko było w połowie zarośnięte, a w połowie nie mm, trawą. Bo od razu jak wracałem skądś, coś robiłem i patrzyłem się na to pole, to od razu były całe zarośnięte trawą. Więc nie miałem w ogóle takiej okazji. A to tak mnie ciekawiło, czy to jest tak od razu się dzieje, czy stopniowo. Powinno stopniowo, ale nie widziałem, no. Moja ciekawość za, zaspokojona. To zajmijmy się może mm, tą farmą. I jeśli chodzi właśnie o moje farmę, cała jest ogrodzona płotkiem, no oprócz dwóch górek, tu obok mojego tego i z drugiej strony. Zbiorę sobie to, co wyrosło. Będę miał przynajmniej jakieś nasionka. Dobra. Przy tych owcach straszne są lagi, dlatego właśnie chcę je jak najdalej od mojego domku zabrać.
Mm. Dobra, na środku. Fu. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Cztery z jednej, czyli będzie pięć z drugiej. Dobra. Tutaj będzie woda. Mm, lagi. Mm, dobra, żeby trochę nie zadeptać tego. Mm, hmm, hmm. Dobra, jest pięć, jest pięć. Nie no. Cztery, pięć, dobra. Wezmę stąd wodę. Jak zrobię co drugą kratkę, to w poprzedniej usta- zrobi mi się źródełko. I tak nie będę musiał za dużo latać. Te owce są tragiczne. No, namnożyłem je właśnie po to, aby móc je szybko poprzenosić, mieć dużą ilość. Dobra, tu woda się skończyła, to będę musiał stąd już brać, ale tym lepiej. Pomyślałem od razu. No, no. I co? Mm. No, co drugi jest tu? Chyba nie. Dobra. Mniejsza z tym, zobaczmy. Tu i dobra, tu. Na koniec. No i czas jest. Fu, lagi. Dobra, to tylko teraz e, dirtem posmaruję tamto miejsce. Motyka, dobra, jest i to. Motyka, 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 dobra, jest. To są potrzebne rzeczy mi na razie. Dobra, tutaj. I sadzimy. No idealnie.
Dobra, to będzie moje pierwsze poletko, które będzie mi potrzebne. O. Ym. Teraz właśnie tak zobaczyłem, że pszenica jedynie się teraz przydaje do rozmnażania, bo na przykład rozmnożenie krowy kosztuje dwa pszenice, a mogą wypaść nawet do trzech kawałków mięsa, a jeden chleb jest z trzech kawałków pszenicy, więc opłacalność widać od razu. Chleb jest nieopłacalny. Dobra. Mam dziewięć nasionek i tak będę musiał się wrócić do mojego kuferka, który jest obok. Hmm, posieję to, dobra, idę. Okej. Mm, nie ma. Dobra. Mhm. dwadzieścia siedem powinno starczyć. Jak nie, no to znowu się wrócę. Hmm. Poletek na razie zrobię właśnie cztery, bo i tak nie ma melona i hmm, zabrakło. Dobra, szybki powrót. Wezmę jeszcze, zrobię te pola i zajmę się owcami. No i jeszcze jedna sprawa, jeśli chodzi o patch, to e, tylko nasza postać może zadeptać pole. Zwierzęta i moby nie mogą mm, deptać tych pól. Czyli nawet ogradzanie już jest niepotrzebne. Jedynie my możemy zadeptać, ale nie wiem, czy N P C to, to można nazwać mobami. Dobra, zostawię to. Zrobię właśnie te barierki. Dobra, mam chyba za mało. Najpierw zrobię sobie patyki i zrobię mm, furtki. Cztery na każde poletko, czy osiem sobie wezmę. Dobra, to teraz by się przydały barierki. Tu jest więcej. Mm-hmm, dobra.
Mam dość dużo drewna, więc mm, nie będę musiał ten na razie nigdzie skakać pod drewno. Jest noc, ale boję się właśnie, że stamtąd mi coś spadnie. Dobra, tu postawię barierkę. Z tej strony, a z tej strony. Mm, z jednej, właśnie z czterech stron zrobię sobie e, wejścia, bo z, na przykład z owcami mi to się przydaje. Bo jak jedna mi zablokuje, to znaczy jak kilka mi zablokuje wejścia, to mogę sobie z innego skorzystać wtedy. I przynajmniej mi nie ucie-, pouciekają. O, wyrosło mi. Dobra, następne. Przydatne. O, i za chwilę coś fajnego pokażę. Co wymyśliłem, skoro właśnie z tych lilii, skoro, bo zwierzęta mi to w ogóle tak pokazały, jak, jak je prowadziłem właśnie na moją ten hodowlę, to zwierzęta chodziły po liliach. Nie wiedziałem, że można chodzić po liliach. Więc chciałem spróbować, czy moja postać też umie. Okazało się, że tak. W ten sposób można sobie tutaj kładeczkę zrobić, aby nie wpadać. No i w ten sposób mamy ładny chodniczek. A, jeszcze sprawdzę coś. Okej. O to mi chodziło. Chciałem sprawdzić, czy przypadkiem nic nie spadnie do wody. Zasieję sobie. To schowam. I to schowam. Dobra, e, tutaj e, zrobiłem sobie takie pomieszczenie, gdzie będę hodował grzyby.
No. Grzyby potrzebują ciemną, więc tutaj usunę stąd pochodnie. Wiem, że będę miał tutaj pod ten potwory, ale będzie ogrodzone to, więc będzie tutaj hodowanie grzybów i hodowanie potworów. Tam mi brzdęka szkielet, bo nie ma pod tym nic, więc... Dobra, zajmę się teraz owcami. Dobra, teraz zajmiemy się tymi owcami. Eee, jak widzę, nic nie mam. To najpierw zrobię te furtki. Nie mam żadnych, dobra. Aha, nie mam... E... Dobra, nie mam desek. Najpierw to zrobię te deski. Dobra, są. Hmm, trochę patyków. No dobra. Najpierw zrobię te furtki. Hmm, tak jak w T L zrobię ich hmm, osiem. Dobra. Hmm. Jeszcze, jeszcze. Stałe dwa. Mm, dobra, więcej zróbmy. No to trochę tak za mało będzie, dwadzieścia dwa. To o wiele za mało. Mm, dobra, dobra. Jeszcze tak, tak. Jeszcze będzie. No. Więcej. Muszę zrobić jeszcze jedną zagrodę. I trochę przenieść tych płotków aż dotąd. Muszę jeszcze, będę musiał tam ogrodzić górę. Au. Lag. Hmm. Jak najdalej od lagów, czyli od owiec. No, trochę będę musiał zużyć tych płotków. Dobra, na tych poletkach chcę ustawić yy, właśnie te yy, owce. Jak najdalej właśnie od domu. Mm. Dobra, poukładam.
Jedno, trzy, trzy, jedno. Trzy, jedno. Dobra. Jeszcze tutaj. Bramki, bramki, bramki są. I jedna tu. O, latająca, dobra. Ciekawy jestem, czy w powietrzu zawiśnie. Ta. Ładna latająca bramka. Dobra. To teraz jeszcze tam, gdzie są świeczki. To znaczy pochodnie. Co ja mam z tymi świeczkami? Wiesz, to trochę wygląda jak świeczka na torcie. Hmm. Hmm. Dobra, jeszcze tu. Tutaj. Tu. O, camp shooter. Jakby jeszcze trafiał. Dobra, i tak failu, failu, failujesz, więc gin. Hmm. Myślałem, że go zabiję. Chciałem expa. Strzały też się przydadzą. Dobra. Pyk. Hmm. Czemu ja świe- z tą świeczką nie mogę trafić? Tyk. Dobra. To teraz pora z przetransport, to znaczy zrobić płotki aż do mojej zagrody. Hmm. No trochę będzie tego daleko. O, sąsiedzi. Albo nie, inaczej nieproszeni goście. Masz. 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 Dobra. Jeden z głowy.
Następny chodzący kaktus w drodze. Au. Au. Masz. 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 E, nie dał siarki. To znaczy prochu strzelniczego. Dobra. To zacznijmy. Yy, dobra, pożywię się, bo widzę, że mam mało. Do pełna. Pełny brzusia. Pełny. Dobra. I kończmy wreszcie. No. Dobra. Jeszcze tutaj. Co? To, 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 tu, tu. Pochodnia. Aha, nie mam płotku, więc za chwilę będę. Dobra, już zrobiłem wszystko i teraz ściągam już moje wybranki, wybrane owieczki. E, przekonałem się, że jednak nie odrasta wełna. Ani po żadnym czasie, ani po zjedzeniu trawy. Mm, to jest dopiero w, może w następnym patchu albo jeszcze w kolejnym. Że będą jadły trawę i będzie regenerował się. A tak to na razie nie odrasta. Aha, dobra, miałem buga i nie pokazują się serduszka. Yy, znowu goście. Dobra, jeszcze raz. Dobra, strzelać. Hmm. Nie we mnie, w zombiaka. Dobra. Au. O, zabił. Gdzie moja płyta? Oddawaj płytę. Oddawaj, oddawaj, oddawaj. I miecz oddawaj. Dobra, zaraz... Mm, nie ma. Dobra, zaraz wracam, bo nie mam miecza. No, a teraz giń. Ty zabrałeś płytę. No też nie ma nic. Tam są. Cześć, sąsiad. Nara. O, ten zostawił coś przynajmniej. Dawaj.
No, bramka. No nie mam wyjść, więc... Dobra, teraz pokażę kolorki. Bo chciałem pokazać jeden nowy kolor, który... Kurwa, no. Eee, dobra, zaraz wracam i pokażę ten kolorek nowy. Więc no, zacznijmy od pierwszego sposobu uzyskania tego koloru. Najpierw lapis, teraz czerwony. Tu i tu. I bierzemy biały. Powstaje nam magenta. Przetłumaczono to jak karmazynowy. I jest też drugi sposób. Dajemy fioletowy i różowy. I też magenta powstaje. Ale także jest jeszcze jeden sposób. Dajemy różowy, czerwony, no i znowu magenta, ale no to widać, że inne ilości są. Można pomyśleć, że jest jeszcze jeden sposób na logikę, ale niestety go nie ma. Są tylko trzy sposoby uzyskania tego koloru. To zrobię sobie yy, tą magentę i koloruję wybrane owce. Cztery sobie zrobię. Dobra. I to jest moja wybranka. No. I jest już ładnie ozdobiona. I będę musiał jeszcze jedną taką zrobić i wszystkie te owce porozdzielam do osobnych boksów. No i to by było w tyle w tym odcinku i zapraszam na kolejne.